Dobry wieczór. W dzisiejszym odcinku jeden temat. Opowiem trochę o przynętach powierzchniowych, a konkretnie o jednym ich typie, który Amerykanie nazywają prop baits, czyli przynętach zaopatrzonych w takie śmigło, które wywołuje na powierzchni wody dużo hałasu i prowokuje tym samym drapieżniki do ataku. Jeśli Was to interesuje, to zapraszam. Pytanie to zadał kolega ukrywający się pod pseudonimem YouTube'owy Kamil. Pozdrawiam, panie Piotrze. To może ja zadam pytanie na temat przynęt powierzchniowych, które mocno hałasują. Na pewno słyszał pan o przynętach typu Whopper Plopper. Na YouTube dostępne jest wiele filmów, na których można zobaczyć na przykład olbrzymie sumy, które atakują bardzo chętnie taki wabik. Dużo filmów jest ze Stanów, gdzie ludzie polują na basy, szczupaki czy maski. Czy zdarzyło się panu kiedyś na nie łowić i z jakimi efektami? Jakie jest pana zdanie na temat tego rodzaju przynęt? Kolega napisał woblerów, no ale to nie są woblery. Kiedy najlepiej je stosować i w jakich warunkach? Jakie polskie gatunki ryb mogą dobrze reagować na takie dość mocno chlupoczące przynęty i w jakich warunkach radziłby pan je stosować? Wydaje mi się, biorąc pod uwagę, jak dźwięk rozchodzi się w wodzie, że zamieszanie, jakie Whopper Plopper robi na powierzchni, może prowokować ryby z większych odległości i głębokości niż standardowa guma czy wobler. Jeszcze nie zdarzyło mi się osobiście na nie łowić, ale w tym roku planuję je mocno przetestować na Wiśle i okolicznych wodach stojących. Wiem, że był już u Pana na odcinku temat hałasu nad wodą, ale nie stricte o wabieniu ryb. Dziękuję za tą wspaniałą serię i za to, że chce się Pan z nami dzielić swoją niewątpliwie ogromną wiedzą. Bardzo dziękuję za miłe słowa, za komplementy. No rzeczywiście znam tą przynętę pod nazwą Whopper Plopper. Pamiętam, że bardzo dawno temu gdzieś w Stanach pierwszy raz wpadła mi ona w rękę w jakimś sklepie. Wziąłem to do ręki i już wiedziałem, że jest to przynęta wyjątkowa, co potwierdziły późniejsze testy. Miałem gdzieś parę sztuk, ale nie wiem, bo komuś dałem, bo generalnie to kupowałem przynęty konkurencji po to, żeby je przetestować, a nie żeby ich używać. No chciałem Wam pokazać, ale nie mogę teraz w moich bardzo uporządkowanych skrzynkach tego znaleźć. Pokażę Wam zdjęcia oczywiście tej przynęty, bo myślę, że warto ją poznać, jak ktoś nie zna. Jest ona produkowana przez firmę River to Sea, która ma siedzibę w Kalifornii. Powstała w 2003 roku i myślę, że Whopper Plopper był jednym z pierwszych, jeśli nie pierwszym ich wynalazków.
Popatrzcie sobie w necie, wrzucę pod tym filmem w komentarzu linka do katalogu firmy River to Sea. Jest tam sporo przynęt. Od razu widać, że dedykowanych do połowu basów oczywiście, a Whopper Plopper jest produkowany w tym momencie w 6 rozmiarach, od 6 do 19 cm. Tu macie zdjęcie tej strony z katalogu River to Sea, która pokazuje wszystkie rozmiary tej przynęty. Widać, że w projektowaniu przynęt w tej firmie bierze udział bardzo dobry wędkarz i doświadczony konstruktor, bo te proporcje tych przynęt nie są identyczne, jeśli chodzi o 19 i o 6, więc oczywiście ma to swoje uzasadnienie po to, żeby przynęta wywoływała dużo hałasu na powierzchni, ale równocześnie, żeby była stabilna, żeby nie kręciła się wokół swojej osi podłużnej. No i oczywiście, jak w przypadku wszystkich przynęt powierzchniowych, bardzo ważne jest to, czy na tą przynętę daje się dość łatwo zacinać atakujące ją ryby. Bo jak wiecie, to jest jedyny mankament łowienia na przynęty powierzchniowe. Trudno się zacina, mimo że brania często są bardzo agresywne. Więc Whopper Plopper cały czas jest w ofercie River to Sea. Jest, jak popatrzycie sobie w katalog tej firmy, bardzo dużo kolorów, ta oferta się rozbudowała. Właśnie jest 6 rozmiarów i mnóstwo, mnóstwo kolorów, ponieważ ta przynęta naprawdę działa i nie tylko na basy oczywiście. Oczywiście jak każda dobra przynęta, która sprzedaje się w USA w dużych ilościach, Whopper Plopper doczekał się setek podróbek. Można bardzo łatwo znaleźć w necie, na AliExpress na przykład, komplety Whopper Plopperów, 5 sztuk za 30 parę złotych. To oczywiście nie są oryginały. Radzę, jeśli ktoś chce, to kupić oryginał, porównać, bo zawsze będzie to jakaś drobna, ale istotna różnica. Szczególnie właśnie ona jest ważna w przypadku przynęt powierzchniowych ze śmigłem. A co tu jest specjalnego w tej przynęcie? Mianowicie, bo takich przynęt turbinkowych było bardzo dużo i nadal jest, i powstają nowe, ale co wymyślili konstruktorzy z firmy River to Sea? Mianowicie ta pierwsza część jest z twardego plastiku, a druga część, ta turbinka, ma dość ciekawą konstrukcję. Tutaj macie zdjęcie, zbliżenie, może będzie tutaj widać, o co chodzi. Nie jest to, cała ta turbinka nie jest symetrycznie osadzona na osi, tylko jest trochę niesymetryczna. Dzięki temu właśnie osiągnięto ten idealny rezultat, to znaczy przynęta jest stabilna nawet przy dużych prędkościach, bo czasami trzeba przy łowieniu niektórych gatunków bardzo szybko zwijać i ona się nie może kręcić, nie może kotwica zamiatać, prawda, góra-dół, tak? Nie może się kręcić, ma być stabilna, powinna drgać na boki, korpus powinien drgać, a turbinka powinna ostro zamiatać i wytwarzać dużo zamieszania na powierzchni. Ta turbinka ponadto jest zrobiona z miękkiego plastiku, także jest Odporna na zgniatanie, nawet na mocne uderzenia, na uderzenie w jakąś skałę, nie łamie się. Jest to taki plastik, który można z łatwością w palcach wygiąć. To jest też świetny wynalazek i całość jest zrobiona po prostu perfekcyjnie. To mogę powiedzieć bez żadnych wątpliwości. Jest to moim zdaniem najlepszy prop bait na świecie. Lepszego nie widziałem. Dlatego polecam Wam. Kolega dobrze zauważył, warto spróbować. W kolekcji Salmo mieliśmy też podobne przynęty, to znaczy prop baity. Było ich kilka, takie, o których mówiłem już w Q&A, to jest Spittin'Rover, właśnie z takim malutkim śmigiełkiem umiejscowionym na osi przynęty. No i oczywiście Turbo Jack, o którym też ostatnio mówiłem. Podobna zasada działania, śmigło oddzielnie jako druga część korpusu, dużo hałasu na powierzchni. Oczywiście, tak jak powiedziałem, Whopper Plopper jest następną generacją tych przynęt Prop Bites, ponieważ wprowadzono tam takie innowacje, które czynią z niej naprawdę idealną przynętę powierzchniową. A jakie gatunki łowimy na przynęty powierzchniowe? Tak jak kolega tu zauważył, nie tylko basy, szczupaki, maski w Ameryce i sumy w Europie, ale również wszystkie właściwie drapieżniki, bo wszystkie właściwie drapieżniki w pewnych sytuacjach, w pewnych miejscach żerują na powierzchni, ponieważ tam się pokazuje okresowo ich pokarm. Jest łatwy do pochwycenia. Więc bolenie, klenie, nawet jazie, a ja łowiłem na Spittin' Rovera, złowiłem nawet parę wzdręg. Wszystkie te gatunki drapieżne bardziej lub mniej reagują świetnie na przynęty powierzchniowe. Jest to oczywiście związane z pewnym specyficznym układem różnych warunków, czyli miejsce, na przykład jest to płytka zarośnięta mocno do powierzchni zatoka, przeważnie w środku lata, bardzo ciepło, ciężkie miejsce do prezentacji innych przynęt, powierzchniowe przynęty, czy to będą popery, czy to będą powierzchniowe swimbaity, czy to będą przynęty typu Walk the Dog, czy wreszcie prop bites, czyli przynęty z turbinkami. Świetnie działają w takich warunkach, dlatego że je można utrzymując je na powierzchni, wywabić z gąszcza te drapieżniki. Poza tym myślę, że dość ważną przyczyną, dla której te przynęty powierzchniowe są tak skuteczne w niektórych sytuacjach, jest fakt, że są one utożsamiane przez drapieżniki z łatwą zdobyczą, czyli z ofiarą, która nie ma siły się zanurzyć, robi dużo zamieszania na powierzchni Tutaj uwaga, czasami ta technika połowu, sposób prezentacji też jest niezwykle ważny, to znaczy nie tylko równomierne zwijanie, które działa bardzo często, ale trzeba szarpnąć, zatrzymać przynętę, więc tutaj też można dużo o tym opowiadać. W każdym razie trzeba pamiętać, że imitujemy łatwą do pochwycenia ofiarę i drapieżniki dają się na to nabierać, nawet bardzo duże i doświadczone osobniki. Czyli kolega, mówiąc krótko, ma rację, warto na Wiśle i na innych dużych rzekach sprawdzić te przynęty, bo można się zdziwić, co w nie przyładuje. Na pewno wielkie bolenie. Tutaj w komentarzu pod filmem wrzucę link do filmu, który kiedyś dawno temu zrobiłem na jednym z takich małych jeziorek połączonych z rzeką w Holandii i okazało się, że właśnie Spittin'Rover przyniósł nam sporo brań, a pokazał nam tą sztuczkę nasz przyjaciel z holenderski guide Dick van Hattem, który w tym miejscu zupełnie intuicyjnie założył przynętę bardzo podobną do Whopper Ploppera, też mocno hałasującą na powierzchni, 9 czy 10 cm, dużą, naprawdę o wiele większą niż ja bym założył, chyba mniejszej nie miał tego typu. A te bolenie tam żerowały na takim wylęgu dosłownie, nie wiem, 2 cm długości. I wcale nie agresywnie go atakowały, tylko jak to mi trochę przypominało żerowanie wielorybów na ławicy kryla albo tych kaszalotów na jakiejś ławicach ryb. Takie spokojnie zamykały sobie pyski na tych wielkich ławicach tych malutkich rybek. Ale niestety z jakiegoś powodu żadna przynęta, którą w tej sytuacji próbowałem zastosować, zupełnie nie powodowała ataków tych boleni. Nie miałem żadnego brania, a kolega Holender założył tego coś w stylu Whopper Ploppera i miał przy nas kilka bardzo agresywnych ataków. Widać było, że ta przynęta wkurza te bolenie, ale nie mógł zaciąć, żadnego nie zaciął, więc założyłem Spittin' Rovera, który był trochę mniejszy i bardziej smukły. I tam parę ryb zaciąłem. Oczywiście większość nie zaciąłem, ale i tak było widać, że jest duża różnica między tak zwanymi typowymi przynętami boleniowymi, a właśnie tym prop bite'em pod tytułem Spittin'Rover. Także tutaj pod filmem wrzucę link w komentarzu do tego filmu i również do Q&A, gdzie mówiłem o Turbo Jacku, bo jest to fajna przynęta, na którą mam nadzieję jeszcze złowię parę fajnych ryb i to nie tylko szczupaków. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że było ciekawie. Wybaczcie, że trochę krócej, bo mam nadzieję, że zaraz wyskoczę sobie na rybki. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.